Cześć! Z tej strony Tomasz Zalewski z Monachium, pasjonat języka niemieckiego. W tej prezentacji chciałbym przedstawić Ci jeden z wielu sposobów na naukę słownictwa, nie tylko niemieckojęzycznego. Zrobimy to na przykładzie słowa słoń. Słoń w języku niemieckim to der Elefant. Teraz w jaki sposób możemy się nauczyć, że słoń w języku niemieckim jest rodzaju męskiego, czyli tak jak w języku polskim, oraz nazywa się Elefant. Na początku wyobraź sobie, że ten słoń je ser. Wielki, żółty, tłusty kawałek sera. W czym Ci to pomoże? Zobacz. Słowo ser podobne jest do słowa der. Jest podobieństwo w pisowni. W wymowie może troszkę inaczej, bo się wymawia inaczej w języku niemieckim, ale w pisowni jest bardzo podobne. W ten sposób skojarzysz sobie słonia z serem, a więc z rodzajnikiem der. Już wiesz, że słoń jest rodzaju męskiego. Dalej. Teraz wyobraź sobie, że podchodzi do tego słonia pewna Ela. Na pewno jakąś Elę znasz, jakąkolwiek. I ta Ela śmieje się ze słonia, mówi do niego: co ty, słoniem jesteś, a ser wcinasz? Ha, ha. No więc słoń ten się zdenerwował, chwycił za szklankę z napojem i oblał Elę fantą. Już rozumiesz powoli, o czym mówię? Następny obrazek byłby zbyt drastyczny, żeby go pokazywać publicznie. Dlatego przedstawimy tę sytuację jeszcze raz przed wypadkiem Eli. Powtórzmy. Uczymy się po niemiecku słowa słoń, a więc der Elefant. Słoń je ser, a więc mamy już rodzajnik der. Ze słonia śmieje się Ela. Słoń się denerwuje i oblewa Elę fantą. Teraz już na pewno zapamiętasz, że słoń po niemiecku to der Elefant. Wystarczy, że wyobrazisz sobie słonia jedzącego ser, który oblewa Elę fantą. Rozumiesz? Tak jak już wspomniałem wcześniej, nie jest to jedyna metoda nauki słownictwa. Jest ich bardzo wiele. Jednak to od Ciebie zależy, czy będziesz uczył się kreatywnie, czy może tradycyjną metodą, najmniej skuteczną, poprzez powtarzanie Typu słoń der Elefant, słoń der Elefant, słoń der Elefant i tak w kółko przez kilka minut, a na drugi dzień, a może nawet tego samego dnia, zdążysz to słowo zapomnieć. A jeśli nie to, to 90% pozostałych, które się uczysz tą metodą. Tak więc wybór należy do Ciebie. Mam nadzieję, że Tobie pomogłem. Jeżeli podobała Ci się ta prezentacja, proszę polub, skomentuj i udostępnij ją, abym mógł pomóc jak największej ilości osób zainteresowanych. Z góry Ci za to dziękuję. Specjalnie dla Ciebie mówił Tomasz Zalewski, korepetytor z pasją.